Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą. Nie?
Trudne jest wychowanie.
Jest trudne, ale jest fascynujące, wiesz, bo, bo, bo często ludzie się yy, mnie pytają, jak to jest yy, yy, właśnie być rodzicem. No to dopóki nie masz dziecka, no to nie, nie jesteś komuś tego jakby uzmysłowić, nie? Bo, bo, bo to jest, no.
To tak jak podróż palcem po mapie.
Tak, <laughs> tak jak mówisz.
Drodzy Państwo, Nina, tego Ci w szkole nie powiedzą.
No.
Książka, moim gościem jest Maciej Balcewicz. No, polecam, polecam, jeżeli chcecie na te jesienne wieczory, to zajrzyjcie na stronę Indigo Book. Czy u Ciebie można zamówić?
Yy, tak. Można bezpośrednio od wydawnictwa w księgarni przez internet, można też się kontaktować ze mną poprzez media społecznościowe, wpisując moje imię i nazwisko albo tytuł książki Nina, tego w szkole ci nie powiedzą.
Mhm.
Na pewno znajdziecie y, wszystkie informacje na ten temat, gdzie dostać można y, tą, ja to mówię, te moje wypociny, te herezje, bo tak naprawdę to tutaj <laughs> jest, jest wszystko tak jakby, tam jest tyle pojęć y, omówionych.
No, no są, bo i narkotyki niebiańskie, nie wiem dlaczego, ale okej, kosmetyki do jedzenia, trzy D, nie mylić z trzy D, ideologia duchowa, no całe mnóstwo rzeczywiście poruszanych wątków, Holokaust, e, refleksja o karmie, czyli wszystko to, co tak naprawdę współczesny rodzic powinien wiedzieć, albo co zastosować w wychowaniu, albo czego nie stosować w wychowaniu. I to najlepiej przez swój własny filtr, drodzy Państwo, przepuścić tak jak czujecie, tak jak uważacie.
Tak.
Maciej Balcewicz, moim Państwa gościem. Dziękuję Ci, Macieju.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego, dobrej, spokojnej nocy. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia.
Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Maciej Balcewicz. Pozdrawiam i spokojnego czasu. Do usłyszenia.